Hej, czas, miejsce i akcja. Pamiętajcie o tym, bo to bardzo, bardzo, bardzo ważny temat. Gdy zobaczycie piękną, atrakcyjną kobietę, taka jak wam się naprawdę podoba, jesteście gdzieś na imprezie, jesteście gdzieś w jakimś hotelu, jesteście gdzieś na jakimś wyjeździe, gdziekolwiek indziej, to nigdy, przenigdy nie pomyślcie o tym, żeby się z nią spotkać jutro, pojutrze czy za 10 lat. Tylko działajcie natychmiast. Natychmiast, natychmiast i jeszcze raz natychmiast. Dlaczego? Ponieważ jeżeli jest piękna, cudowna impreza, jesteście gdzieś w jakimś hotelu, super atmosfera, jest czas, akcja i miejsce. Spotykacie tą kobietę, nie wiecie, co jest w jej głowie, z kim ona się pokłóciła, czy się nie pokłóciła, czego jej brakuje albo czego nie brakuje. I od razu działajcie. Jeżeli jesteście na jakimkolwiek wyjeździe, czy to jest za granicą, czy to jest w naszym kraju, spotykacie kobietę, jest jakaś fajna impreza, działajcie od razu. Starajcie się od razu całować, starajcie się spędzać ze sobą cudownie czas. Dlaczego? Z moich obserwacji, z rozmów z wieloma moimi kursantami, z osobami, które znam i z życia, to, co możecie dzisiaj zrobić z kobietą, to pamiętajcie o tym, że jutro może już być nieaktualne. Setki przykładów mam na to, że kobiety, które dzisiaj były dostępne, tak samo im się podobaliście jak wczoraj, ale jutro już furtka została zamknięta. Zamknęły kluczykiem i nie macie żadnych szans. Dlaczego nie macie jutro żadnych szans? Ponieważ dzisiaj wyszła z koleżanką po 5 latach. Być może pokłóciła się z facetem. Akurat miała tak super atmosferę, albo miała tak słaby humor. Może jej facet wyjechał na 10 lat, a może się rozstała. Jest tysiące różnych prawdopodobieństw. Ciebie nie interesują te prawdopodobieństwa. Ciebie interesuje tutaj i teraz.
Pamiętaj, jutro może być nieaktualne. Możesz dostać dzisiaj numer od kobiety, która powie: Boże, jak cudownie mi się z tobą rozmawia, jak jesteś fajny, wszystko na tak. Jutro nie odbierze od ciebie telefonu, bo jutro jest facetem, jutro jest mężczyzną, jutro jest chłopakiem. Jutro może koleżanka powiedziała, że ty jesteś taki i owaki. Jest tysiące różnych rzeczy. Dlatego taka podsumowująca refleksja: działaj tu i teraz. Hej.